Dziękuję, panie marszałku. Panie senatorze, mam takie pytanie, ponieważ pan w swoim omówieniu sprawozdania dość wiele miejsca poświęcił kwestii wyborów prezydenckich. Mam takie pytanie, czy wnioskodawcy rozważali sugestie do wprowadzenia któregoś z innych stanów nadzwyczajnych? Przypomnę, że łącznie mamy, poza oczywiście stanem wojennym, no bo ten nie wchodzi w rachubę ze względów formalnych. I po drugie pytanie, co się dzieje z tymi kandydatami w wyborach, skoro pan mówił o wyborach prezydenckich, co się dzieje z kandydatami, do urzędu prezydenta, gdyby, podkreślam, gdyby w trybie warunkowym został wprowadzony stan klęski żywiołowej? Czy po tym odmrożeniu tego stanu, tak jak twierdzi pani profesor Łętowska, jest możliwość, znaczy jest konieczność składania po raz kolejny kandydatur, a więc mogą się zgłaszać zupełnie inni kandydaci niż są obecni, czy następuje zamrożenie procedury i w ciągu tych 90 dni mówimy o tej puli kandydatów, która została zarejestrowana w tych wyborach? Jakby pan zechciał rozstrzygnąć tę kwestię. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan senator Wcisła.
<clears throat> Panie senatorze, jeżeli chodzi o to pierwsze pytanie, to nie rozważaliśmy innego stanu. Stan klęski żywiołowej dokładnie odpowiada rzeczywistej sytuacji w Polsce. I w tej sytuacji uznaliśmy, że nie ma powodu szukać innego rozwiązania. Ja przypomnę, co mówi ustawa o stanie klęski żywiołowej na temat pojęcia klęska żywiołowa. Jest to katastrofa naturalna, której skutki zagrażają życiu lub zdrowiu dużej liczby osób, mieniu o wielkich rozmiarach lub środowisku na znacznych obszarach, a pomoc i ochrona mogą być skutecznie podjęte tylko przy zastosowaniu nadzwyczajnych środków we współdziałaniu różnych organów i instytucji oraz specjalistycznych służb i formacji działających pod jednolitym kierownictwem. A przez samą katastrofę naturalną ustawa rozumie zdarzenie związane z działaniem sił natury, masowe występowanie chorób zakaźnych ludzi lub też działanie innego żywiołu. To jest dokładnie ta sytuacja, z którą mamy w Polsce w tej chwili do czynienia. Ja już, panie senatorze, też w pewnym sensie odpowiedziałem, mówiąc w sprawozdaniu z posiedzenia komisji, że pytania o Dalszy los kampanii wyborczej, jak będą się toczyły po wprowadzeniu ustawy o stanie klęski żywiołowej i że my jako wnioskodawcy nad tym się nie zastanawialiśmy. Naszym zdaniem dzisiaj, w tej chwili, tu i teraz, najważniejszym problemem jest zajęcie się stanem epidemicznym, stanem polskiej gospodarki. Polityka i gospodarka nie idą w parze. Polityka, a szczególnie wybory, ze swej natury działają tak, że mają wykazać różnice między poszczególnymi stronnictwami i opcjami. We wspólnej walce, w takiej sytuacji nadzwyczajnej, jaka jest w Polsce, w walce z epidemią, potrzebna jest jedność. I tak w zasadzie to zobaczcie Państwo, jak to wygląda. Wszyscy niby mówimy to samo. Prawo i Sprawiedliwość mówi, nie zajmujmy się polityką, nie gmerajmy w ustawie wyborczej, nie rozmawiajmy o wyborach, ale zróbmy te wybory. Nasza koalicja mówi, odsuńmy wybory i rozmawiajmy o epidemii. Czyli wszyscy mówią, żebyśmy nie rozmawiali o polityce, a tak naprawdę to rozmawiamy cały czas o wyborach. Więc naszym zdaniem, wnioskodawców, powinniśmy odsunąć temat wyborów na co najmniej 4 miesiące, aby politycy nie mieli pretekstu do zajmowania się wyborami, a wreszcie zajęli się epidemią. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.